Witam w kolejnym bardzo króciutkim filmiku, tylko tak na szybko chciałam przedstawić coś, czym jestem zauroczona. <clears throat> Paleta jest genialna, jest to paleta Retro przy współpracy z Karoliną Zientek w ramach marki Glam Shop. Bardzo mi się podoba. Zrobiłam taki dosyć w sumie dzienno-neutralny, taki dosyć bezpieczny, chociaż ciemnawy makijaż. Użyłam tutaj w roztarciu tego takiego pięknego, jasnego karmelu tofi matowego, trochę takiego bordo burgundo brązu. Ten jasny to jest pastelowy róż, który tak naprawdę praktycznie jest takim bardziej, bym powiedziała, beżem, ale z domieszką różu, który tam też jest obok, takiego ciemniejszego, myślę, że da taki efekt bardziej takiego baby pink. Na dole też dałam trochę tego karmelowego, trochę borda, ale tutaj myślę, że widać, że sobie zaakcentowałam, bo też tutaj mam zielenie na mojej bluzce. Zieleń, chyba Elizabeth, jak dobrze pamiętam. Czyli użyłam praktycznie 5 cieni. Użyłam też tego takiego białego, złamanego beżem. Bardzo mi się podoba w użyciu tak ogólnie na powiekę, generalnie taki w kącik. Także jestem ogromnie zauroczona paletą. Idealnie nadaje się na wyjazdy. Jakość matów mi zdecydowanie odpowiada, są super napigmentowane, super się z nimi pracuje, nic się nie grudkują, nic się nie robią się plamy. Przepięknie wyglądają, super się budują i mają tą pierwotną pigmentację świetną i formuła jest taka właśnie, jak ja lubię w tych, tak jak mają maty z Pastelle Non Matte, jak ten ceglasto-rudy z Łapacza Snów, także to nie jest ta formuła, która mi przeszkadzała w Naturalny Glam i Coral. Ta paleta jest tak genialna, jestem z niej tak zadowolona jak z palety Pastelle Non Matte, chociaż jeszcze nie użyłam wszystkich cieni, ale już widzę ogromny potencjał w tym zielonym cieniu. Generalnie cienie się nie osypują. Mniej się pylą te jasne cienie niż na przykład w Pastelle Neon Matte. Ten Burgundo Bordeaux Bronze, on jest taki dosyć bordowawy w palecie, on potrafi się tak rozetrzeć do nawet brązu. Tutaj go dałam tak intensywnie, więc bardziej jest taki, bym powiedziała, bordo śliwkowe. Cienie się nie osypują, nawet te ciemne kolory. Jedynie zauważyłam lekki odsyp tego zielonego, ale to tylko dlatego, że ja po prostu mam wrażenie, że nieumiejętnie nim pracowałam, bo widząc, że one się w ogóle nie osypują, po prostu już tak kompletnie po całości i nie uważałam i troszeczkę musiałam naprawić sobie lekko tutaj, zmyć pod okiem i naprawić. Także, ale bardzo, bardzo polecam.